Nigdy nie brałam udziału w tego typu konkursach i e, nie wiem, może w siebie nie wierzyłam. Po prostu. E, Byłam bardzo <laughs> zaskoczona. Nie spodziewałam się kompletnie i e, to miłe takie doświadczenie. Natomiast w ogóle nie zakładałam, że wygram.
No i właśnie tak myśleliśmy właśnie też, tak, bo pani jest blondynką tutaj w tych błękitach panią właśnie.
Mhm. Jak najbardziej, jak najbardziej.
No, bo ten azuro teraz będzie w tym sezonie bardzo, bardzo, bardzo modny.
Piękne są te
Przymierzalny jest ten płaszczyk. Lubi pani taki, taki właśnie taką sportową elegancję, więc to też wydaje mi się, że pani też się dobrze czuje w tych klimatach. No i teraz mamy tą jedną propozycję, a teraz spróbujemy właśnie zamienić ten sportowy taki look na bardziej taki elegancki.
Fajnie się czuję, tylko ciepło jest.
Naprawdę. Kołnierz ten, można go zdjąć, więc można się nim fajnie pobawić w ten sposób, proszę zobaczyć. Można, więc tak, tutaj mamy w ten sposób, zdejmujemy i już mamy wersję o właśnie taką luźniejszą. Też bardzo fajnie będzie wyglądać, jak założymy nawet koszulę białą, tak? Więc tutaj... Dlaczego niebieski? Ten kolor jest w tym sezonie właśnie jesienno-zimowym, będzie bardzo modny, jest to kolor azuro. No, a tym bardziej, że pani jest modelką, pani jest blondynką, więc ten kolor jak najbardziej będzie tutaj odpowiednim kolorem dla pani. No i poza tym będzie kolorem sezonu.
Ciężkie jest życie modelki.
To my go nie, z taką fryzurą to w tym.
Ta kreacja tak jeszcze nie do końca chyba. Czekamy jeszcze na kolejne.
Ale, ale to pod swetra, tak? Nie, pod ten, ten, bluzeczkę, tą, tą spodenkę. Bo dżinsy są takie oczywiste. Ja bym wolała, tak jak mówię, że ta spódniczka, ten look taki, co był w tej szarości, to było tak troszeczkę właśnie w takim klimacie. Znaczy nie wiem, to pani ma zdecydować, czy któraś było, żeby do porozumienia.
No dobrze by było, żebyście panie doszły do, znaczy obopólna zgoda.
Okej.
Samej tak?
Jak widać, panie włożyły dużo pracy, żeby odpowiednią stylizację dla mnie przygotować. Fajne przeżycie. Po prostu.